Pokażesz nam swoją tapetę w telefonie?
Yy, dobra.
Czy jest wizyjna? <laughs> To już drugi raz, kiedy widzę Cię na ekranie u boku Cezarego Pazury. Najpierw widziałam Cię w roli jego partnerki w filmie Nie cudzołóż. Teraz byłaś jego córką. Kiedy było lepiej?
<laughs> Yy, za każdym razem było fajnie, bo Cezary Pazura jest wspaniałym aktorem, ale też cudownym człowiekiem. Yy, bardzo mi imponuje w ogóle jego relacja z jego żoną. To, jak oni, on o niej pięknie mówi, za każdym razem, codziennie. To jest inspirujące, że można taki piękny związek tworzyć, ale to taki sajdzik, <laughs> mała pochwała, wiesz, prywatnie.
Ale wiesz, że powiedziałam mu dzisiaj to samo, bo ja do dzisiaj pamiętam, jak pięć lat temu opowiadał mi o tym, jak jego żona zrobiła mu ciasto.
Nie no.
I do dzisiaj ja o tym mówię i pamiętam.
Tak, ta relacja jest y, wspaniała do obserwacji. Y, sama chciałabym tak długo y, utrzymać taki y, element, wiesz, tych motyli w brzuchu, który jest tylko na początku, a on ma wrażenie, że ma je non-stop. Ale to side. Y, sam Cezary Pazura jest naprawdę mm, super partnerem w ogóle do grania i, i obserwowanie go na planie jest ogromną nauką. I też takim zaszczytem też, że mogę się o, obok niego pokazać.
Ale przy tym Cezarym Pazurze się zatrzymam, dlatego że on pięknie nie tylko mówi o swojej żonie, ale także o tobie. Po dzisiejszej konferencji mam wrażenie, że on jest twoim wielkim fanem, zwłaszcza że przed chwilą z nim rozmawiałam.
Ojej.
I to, jak się on o tobie także wypowiada, jakim jesteś skarbem narodowym, zresztą tak cię dzisiaj określił, jak ty się z tym czujesz, bo to jest faktycznie taka ikona aktorstwa, killer, chłopaki nie płaczą.
Wow.
No, trzynasty posterunek, ja się na nim wychowałam, myślę, że ty też i nagle stoicie ramię w ramię, kiedy on mówi, jestem twoim fanem, Julka.
Hmm. Nie no, to jest... Ja czasami się zastanawiam, na ile on żartuje, a na ile nie, bo dla mnie to jest takie, wiesz, niebywałe, żeby y, taka chodząca legenda y, powiedziała mi coś takiego miłego. Być może to wynika z jakiejś mojej lekkiej niepewności siebie, bo ja, tu ludzie w ogóle myślą, że jestem bardzo mocno pewna siebie i że w ogóle idę, wiesz, do przodu i nie zastanawiam się, co inni myślą. To jest nieprawda, wiadomo, że to jest jakaś maska wyuczona. W głębi duszy jestem małą Juleczką, która ciągle walczy o to, żeby mm, być pewna siebie i swojej wartości. I dlatego jak ktoś taki mówi mi, że jestem super i że w ogóle jestem naprawdę twoim fanem, jak ty coś tam robisz i jak ty łączysz tyle rzeczy i w ogóle, ale ekstra, no naprawdę podziwiam. I jak ja słyszę takie słowa od kogoś takiego, kto dla mnie jest inspiracją i autorytetem, no to się zarumienię i mam tak, że ja nawet nie wiem, jak przyjąć taki komplement. Tak zawsze tak się uśmiecham i tak mam ochotę się zakryć za, za marynarką.
Przejdźmy teraz do twojego serialowego y, chłopaka, a w przyszłości męża, to jest Ignacy Lis. I jak wam się grało, bo te sceny nie zawsze były proste, zresztą nawet tutaj e, dzisiaj ten trailer, który reklamuje ten serial, pokazywał takie sceny dosyć odważne, które wydawałoby się mogłyby być trudne.
Tak, nie było ich wiele, żeby nie było, że w trailerze jest, jestem w bieliźnie, to znaczy, że tak latam w całym serialu. Nie jest tak, no jakby nie miałam wpływu na ten trailer, natomiast mm, <clears throat> takie sceny zawsze są trochę stresujące, szczególnie, że grałam je z moim kumplem, który jest jakby no, kumplem na życie i, i to było takie trochę awkward, ale y, obracaliśmy to w żart. I, i spoko, no. Zawsze, zawsze osoby, które nie są potrzebne na planie w tym momencie, są wypraszane z pokoju i, i, i czujemy się wtedy bardziej komfortowo. Na szczęście też nie były to jakieś nie wiadomo jakie e, <clears throat> grube, ciężkie sceny, tylko e, jakby ocenzurowane i wiesz, w ramach jakichś takich granic.
Ja zawsze też powtarzam, że z drugiej strony y, na plaży wyglądamy dokładnie tak samo.
No właśnie, dokładnie.
Widzę tutaj przede mną e, plakat, bo nie tylko trailer widzieliśmy, ale także obrazek, który reklamuje ten serial. Ty jesteś tutaj w sukni ślubnej. Jak ci się w ogóle przymierzało e, taki strój, bo nie jest on codzienny, zwłaszcza dla kobiet, które kiedyś gdzieś tam myślę, że pewnie gdzieś mają to w zamiarze.
Mm. Kiedy przymierzałam z kostiumografką suknię ślubną, powiedziała, powiedziałam jej, ma być to jak najbardziej cringe'owa sukienka ever. Taka, jakiej bym nigdy sama nie założyła, żeby choć nawet w małym procencie nie przypominała sukienki, którą ewentualnie ja bym mogła założyć kiedyś w taki, w taki dzień jak ten. Na plakacie jest inna sukienka niż w serialu. W serialu jest tak, kurde, cringe'owa.
Okej.
Kocham, w sensie jest wspaniała.
No właśnie, bo chciałam powiedzieć, że ta z plakatu jest
<laughs> Jest taką wielką bombką z jakimiś błyszczącymi w ogóle cyrkoniami. Jest okropnie piękna. <laughs>
can't wait, ale chciałam powiedzieć, że ta ze zdjęcia wygląda naprawdę top, jest classy, mniej znaczy więcej.
Tak, to jest classy, tak. To jest, to jest jeszcze... Taką jeszcze mogłabym w miarę ubrać, natomiast ta, która jest w serialu, jest hitem. Musicie to zobaczyć e, pod koniec sezonu dopiero, więc musicie obejrzeć cały. Sorry.
Tu postawię kropeczkę, ale przejdę do jeszcze jednego tematu, dlatego że wczoraj przeglądałam sobie rolki na Instagramie, wyskoczyło mi Aga Stachurska, to jest taka pewna znana influencerka i miałam wrażenie, że ona mieszka teraz w twoim starym pierwszym mieszkaniu.
<laughs> Tak. Aha. Ach, tak, tak.
Jak to w ogóle się stało?
Tak, ona wynajmuje ode mnie mieszkanie, tak. I w ogóle jakby nie, nie ode mnie, tylko przez mm, agenta nieruchomości, więc to jest przypadek.
Agencję?
Ale też zauważyłam, na TikToku dopiero skumałam, kurde, to ona, więc y, tak.
I jak ty się w ogóle z tym czujesz? Dlatego, że jak ja myślę sobie o swoim domu, no to to jest takie moje i nagle gdybym widziała kogoś tutaj innego.
No tak, ale mój nowy dom jest już w innym miejscu, więc mam sentyment do tego mieszkania i zawsze jak widzę jej TikToki, mam takie, Moja garderoba, tak mam dobre wspomnienia z tym. Ale teraz mam zupełnie, wiesz, inne miejsce.
Nie no, teraz to jest po prostu, y, o Jezus, stop, tak. Moje marzenie.
<laughs>
Ale czyli wy z Agą się nie znacie.
Wydaje mi się, że poznałyśmy się gdzieś przez znajomych, gdzieś tak przelotem, ale nie, żebyśmy się znały jakoś blisko.
Na koniec pokażesz nam swoją tapetę w telefonie?
Yy, dobra.
Czy jest wizyjna?
Jest bardzo wizyjna. Jest to najwspanialszy chłopak na świecie. Mój Bowie! <laughs> Mój syneczek, mój najsłodszy piesek na świecie. Kocham go bardzo i on jest u mnie na tapecie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki.
<laughs> Dziękuję bardzo, no.